W tym shorcie muszę wykonać jeden z najtrudniejszych challenge'y w Brawl Stars. Jak widzicie, na moim koncie jest równo pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset czterdzieści pięć pucharków. Naszym celem jest zrobić pięć, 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 pięć pucharków na moim koncie. I muszę zrobić to w jednej grze. Brakuje mi równo dziesięciu pucharków, gram gierkę solo, mam zwycięską passę na Finxie. Jeśli zajmę drugie miejsce, no to dostanę chyba równo dziesięć pucharków, tak mi się wydaje, i wtedy będę miał to wykonane. Ale jeśli zajmę jakiekolwiek inne, to za karę będę musiał kupić pewnego skina, więc oglądajcie shortsa do końca, żeby przekonać się, co to za skin. No ale może uda mi się to zrobić za pierwszym razem, w sumie tylko za pierwszym razem mogę to zrobić, innych prób już nie będzie. Zobaczymy, jak tym Finxem w ogóle na tej mapce mi się będzie grało, ale chyba nawet git tutaj pasuje. Na razie mam już dwa Power Cubesy, ale nikt jeszcze totalnie nie deadnął. Oj, mam duże kłopoty, poczekajcie. Dobra, rozwalony na szczęście ten Stu, bałem się, że mnie porobi. Ale z tym Darylem to już niestety nie dam rady i challenge niewykonany. No i za karę trzeba kupić skina. Teraz pytanie, którego? Czy Liderka Rosa, czy Ultrawiertniczka Jackie? One są na przecenie. Napiszcie, którego wy byście wzięli. Zanim go kupię, to wyświetlam dziesięciu losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym, wystarczy, byś mnie subskrybował. Ale dobra, bierzemy sobie Rosę, proszę bardzo, poszło. No i Rosa wjeżdża na moje konto. Wydaje mi się trochę lepszym skinem od tej Jackie.